Cześć, witam wszystkich na kanale boardgame land. Ja jestem Tomek, a w dzisiejszym materiale przedstawię Wam pokrótce zasady gry Santorini. Na początek informacje pudełkowe. Gra jest dla 2 do 4 graczy od 8 roku życia i pudełko nie określa nam czasu gry, więc jak się domyślacie, gra może trwać dość długo lub bardzo krótko, ale w jaki sposób to zaraz Wam powiem. Na pierwszy plan rzuca nam się instrukcja w dużym kwadratowym formacie i jak spojrzycie, jest tego całkiem sporo, ale tak naprawdę to, co nas interesuje, mieści się dokładnie na 4 stronach, ponieważ tu dalej już znajdują się inne języki, że tak powiem. W innych językach jest ta instrukcja dalej, także nas interesują pierwsze 4 strony. A jeżeli chodzi o główne zasady gry, znajdziemy je na tej głównej stronie. Dalej mamy już tylko wyjaśnienia odnośnie postaci i tak dalej. Ok, tak więc co jeszcze mamy w pudełku? Przede wszystkim mamy wyspę, którą trzeba zmontować. <laughs> Widzicie, może to chwilę potrwać. <laughs> Jest. Dobra, mamy wyspę. Wyspę, na której będziemy tytułowe Santorini budować, ponieważ wcielimy się w rolę budowniczych i będziemy budowali od podstaw wyspę Santorini. Każdy z graczy, przy założeniu, że gramy na 2 i 3 graczy, dostanie 2 budowlańców w swoim kolorze oczywiście i poruszając się tymi budowlańcami po naszej planszy, po naszej wyspie, będziemy budowali budynki. I teraz postaram się szybko wysypać podstawowe elementy budynków, tak aby je Wam pokazać. Nie będę wysypywał wszystkich, tylko tak, żeby mieć budynek do demonstracji.
Ok, i jeszcze to i ostatni worek, jeśli chodzi o budynki. Tak więc budynek może składać się z trzech kondygnacji oraz dachu. Jako budowlańcy, jako budowniczowie tej wyspy będziemy przede wszystkim poruszać swoimi pionkami, swoimi figurkami, ponieważ każdą swoją akcję, każdą swoją turę zaczniemy od ruchu. Na początek każdy z graczy w wybranym przez siebie miejscu, niezajętym, ustawia swoje figurki. Załóżmy, że to jest gra dwuosobowa. I w swojej turze gracz po pierwsze przemieszcza się. Ok, w jaki sposób poruszamy się po planszy? Tak jak mówiłem, ustawiamy swój pionek w dowolnym miejscu na początku gry i możemy przemieścić się o jedno pole. Budynek wybudować możemy na dowolnym polu, które nas otacza, również tym na skos, czyli możemy ustawić go tu lub tu, w dowolnym miejscu otaczającym nasze pole i tak jak mówiłem, możemy wybudować maksymalnie kolejną kondygnację z tego podstawowego levelu, z tego levelu wyspy. W górę możemy przemieścić się tylko o jedną kondygnację, tak więc mając parter możemy wejść na parter, ale nie możemy wejść już na pierwsze piętro do góry. Jeżeli chodzi o schodzenie w dół, możemy zejść o dowolną ilość pól, czyli stojąc na pierwszym piętrze możemy zejść na sam dół, więc w ten sposób możemy się poruszać i budować, tak jak mówiłem, nawet na ukos, więc czysto teoretycznie mając tutaj drugą kondygnację, stojąc na tym polu, mogę wybudować trzecią kondygnację w tym miejscu. Więc to jeżeli chodzi o przemieszczanie się po planszy. A po drugie, może wybudować jeden element budynku. Zakładając, że nie mamy nic na planszy, to stawiamy pierwszy element budynku, ten najszerszy, na podstawie i to jest tak naprawdę koniec naszej rundy. Przechodząc dalej do kolejnego gracza, on też będzie przemieszczał się jako pierwsze, a po drugie budował budynek. Teraz gra kończy się w momencie, kiedy któryś z graczy swoim pionkiem Stanie na trzeciej kondygnacji, więc wszystkie trzy muszą być wybudowane i musimy na nią wejść. Robi się to mianowicie w bardzo prosty sposób. Budujemy tak jakby schody. Postaram się je tutaj tak na szybko zbudować. Mam nadzieję, że będziecie je widzieli. Ok. Mamy schody. Nasz budowlaniec może wejść tylko o jedną kondygnację do góry, tak więc stojąc na ziemi potrzebujemy raz, dwa, trzy ruchy zrobić, aby wejść na szczyt. Co wydaje się dość proste, w swojej turze budujemy jedną kondygnację, możemy zbudować maksymalnie o dwa do góry, czyli stojąc na ziemi budujemy podstawę oraz pierwsze piętro. Żeby zbudować drugie piętro, potrzebujemy już stać jedno wyżej i możemy zbudować trzecią kondygnację. Ale oczywiście będziemy sobie w tym przeszkadzali. Do tego właśnie służą daszki. Tak samo jak kondygnacje budynków, tak samo możemy układać dach. Czyli załóżmy, że mamy parter i któryś z graczy może ułożyć nam na nim daszek, blokując dalsze budowanie. W momencie, kiedy mamy już pierwsze piętro, to nasz przeciwnik musi stać już piętro wyżej, żeby ten dach móc ułożyć. Tak czy inaczej, w ten sposób będziemy blokowali sobie budowanie tych budynków poprzez układanie na nich daszka. Możemy wykorzystywać budynki przeciwników. Nie mamy swoich konkretnych budynków, budujemy budynki na planszy, z których każdy może korzystać, więc musimy uważać na to, żeby nie pomóc przeciwnikowi w wybudowaniu tego końcowego elementu, ponieważ po naszych budynkach też przeciwnik może wejść. I ostatnią rzeczą, która jeszcze wprowadza troszeczkę zamieszania, są karty. Karty bogów, których jest dość sporo i one również wprowadzają troszeczkę zamieszania, dają nam dodatkowe umiejętności, pozwalają w odpowiednim momencie wykonać dodatkową akcję, która nam pomoże lub która przeszkodzi przeciwnikowi. Kart jest, jak mówiłem, dość sporo, więc można liczyć na zaskoczenie przeciwnika poprzez strategię, którą wybierzemy, grając z kartami bogów.
Jeżeli chodzi o rozgrywkę, powiem Wam szczerze, że grając taką próbną grę bez kart bogów na podstawowych zasadach miałem nieodparte uczucie, że gram w bardzo rozwinięte kółko i krzyżyk. Teraz nie chciałbym Was w żaden sposób zrazić do tej gry, czy powiedzieć, że ona jest, że tak powiem, porównywalna w 100% do zwykłej gry, do której potrzeba tylko długopisa i kartki. Jest tutaj mnóstwo strategii, które muszą gracze sobie ustalić, wyobrazić sobie swoją strategię, przygotować się na przeciwnika i trochę takich szachowych trików, czyli przewidywania tego, co zrobi przeciwnik, albo gdzie mu przeszkodzić lub gdzie wykorzystać to, co przeciwnik już zbudował, tak aby zadziałało to na naszą korzyść. Jeżeli chodzi o rozgrywkę czteroosobową, wtedy każdy z graczy ma jednego tylko budowlańca i tylko tym jednym budowlańcem w swojej turze można się ruszyć. Jeżeli gramy w dwóch, trzech graczy, możemy wybrać, który budowlaniec ruszy się w danym momencie. Czyli możemy jednym budowlańcem budować sobie swoją strukturę, a drugim budowlańcem przeszkadzać przeciwnikowi. Także to, w jakim miejscu zaczniemy swoją rozgrywkę, też może mieć bardzo duże znaczenie. Dla kogo widziałbym grę Santorini? Dla takich osób, które lubią pojedynek, jak dla mnie 1 na 1, czyli dwóch graczy, chociaż trzech graczy też można, tylko wtedy jest więcej kombinowania, więcej przeszkód, więcej strategii do przewidzenia. Dla dwóch graczy takie typowe starcie, powiedziałbym trochę szachowe, trochę właśnie takie przewidywalne, że siedzimy i próbujemy tak wmanewrować naszego przeciwnika, żeby zbudował coś dla nas, nieświadom tego, lub tak mu przeszkadzać mu, żeby on nie wykorzystał na przykład naszych budowli, albo w momencie, kiedy już jest za daleko, żeby nie zdążył zbudować i wejść na te drugie piętro, że tak powiem. Także bardzo dobra gra dla osób, które lubią posiedzieć i poanalizować to, co się dzieje, spróbować przewidzieć ruchy przeciwnika, chociaż, tak jak mówię, według pudełka dla osób od 8 roku życia, więc można też z dziećmi w to pograć, próbując pokazać im właśnie w jaki sposób budować tak, aby przeciwnik nie mógł tego wykorzystać, uczyć dzieci takich szachowych zagrań i próby przewidzenia, co się robi.
Bardzo prosta gra, tak jak mówię, instrukcja do gry mieści się na jednej stronie tak naprawdę. Dalej mamy opis kart bogów i tego, w jaki sposób je zagrywamy, w którym momencie, więc na pierwszej kartce mamy pełną instrukcję, grę można bardzo szybko wytłumaczyć i można w nią bardzo długo grać, ponieważ, nie ukrywam, ma ten element kolejnej partii, takie poczucie potrzeby zagrania kolejnej partii, zwłaszcza oczywiście kiedy się przegrało, a było się o krok od postawienia swojego piona na trzecim piętrze. Wtedy ta potrzeba zagrania kolejnej partii jest jeszcze większa. Tak więc dla tego typu graczy widziałbym grę Santorini. Jeżeli macie doświadczenie z grą Santorini, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to również serdecznie Was do tego zapraszam i do kliknięcia w dzwoneczek, tak abyście na bieżąco byli z naszymi materiałami. Lajkujcie, jeżeli to, co robimy, Wam się podoba, a jeżeli zostawicie kciuk w dół, to napiszcie nam dlaczego, tak abyśmy mogli poprawiać nasze materiały dla Was. A ode mnie to już tyle i do zobaczenia w następnym materiale. Hej!